Witam Państwa serdecznie, jest ze mną nowy zawodnik Małej Panwi Ozimek, Szymon Ploch. Cześć, Szymek.
Cześć wszystkim.
Szymon, jak wiemy, jesteś tu chłopakiem od nas, Małej Panwi. Po latach kilku wróciłeś do Ozimka. Jak to się stało, że wróciłeś do nas i co robiłeś przez ten czas, jak ciebie tu nie było?
Spędziłem 4 lata na Śląsku, grając 3 lata w Górniku, później miałem kontuzję pół roku grałem w Przyszłości Ciołowice w czwartej lidze śląskiej. Postanowiłem po tym czasie wrócić do domu i szukałem klubu, po prostu miałem blisko. Zdecydowałem się szybko, żeby przyjść do Ozimka.
No tak, już jest za tobą debiut w pierwszej drużynie, już nawet dwa mecze rozegrałeś. Powiedz mi, jak się czujesz w tym zespole, czego oczekujesz od tego zespołu?
Myślę, że wkomponowałem się bardzo dobrze. Zagrałem pierwszy mecz z liderem, byłem trochę zdziwiony, że od razu wskoczyłem do pierwszego składu, ale myślę, że wszystko jest ok. No i oczekuję jak najwyższego miejsca w czwartej lidze. Myślę, że stać nas na pierwsze 3 miejsca.
To powiedz mi jeszcze, na jakiej pozycji czujesz się najlepiej? No, w tych meczach dwóch grałeś na prawej obronie, ale czy to jest twoja nominalna pozycja?
Tak, większość grałem na prawej obronie. W Górniku praktycznie 3 lata grałem też na prawej obronie. Ostatnio może trochę więcej na środku, ale bardziej myślę, że lepiej się czuję na boku.
To dziękuję za te kilka powitalnych słów. Witaj w rodzinie.
Dziękuję bardzo.